Siema. Tak więc ja dzisiaj mam dobry humor, to postanowiłem, że nagram więcej filmików i teraz nagramy test gofrów. O, o takich. Nie, nie chcę pokazywać nazwy, bo się boję, że, że nie mogę. No, dajcie mi chwilę, bo ja muszę tylko otworzyć tą paczkę i tam zabierzemy się do jedzenia. To są takie gofry, wiecie. Takie zwykłe gofry, co się w sklepie kupuje, no pewnie jedliście, ale ja, ja i tak z- nagram ten film, bo ja lubię nagrywać filmy. No to zaraz się widzimy. Dobra, jest już otworzony. Otworzone są. O, patrzcie, tak, tak wyglądają. O, z tej strony, tak. Widzicie, zwykłe gofry, ale ja wam powiem, jak smakują, bo pewnie jest dużo film, co gofry robią, to ja powiem wam, jak te smakują. Niestety, no ja nie mogę wam powiedzieć nazwy firmy, no bo raczej chyba nie mogę. Ale wystarczy, że po prostu ocenię te gofry i tyle. No. No to te gofry smakują tak, no tak zwyczajnie, no nie wiecie. Tak jak każde gofry, nic, żadne specjalności nie ma tam, nie? O, patrzcie. Kot mi chciał gofra zjeść. <coughs> Ale no, że raczej takie zwykłe gofry, nie? Ja jadłem też takie gofry kiedyś yy, z nadzieniem czekoladowym w środku. No i to były dobre w sumie, ale jak, jak kiedyś yy, będę je jeszcze miał, tylko że te gofry nie są sprzedawane nigdzie tam koło mnie. Bo to w drugim mieście są sprzedawane. No ale nieważne, nie? Jak kiedyś będę miał jeszcze te gofry, to ja nagram test tego, bo myślę, że będzie bardziej warty niż test takich zwykłych gofrów, nie? To ja jeszcze jednego gryza skończę i, i skończę, bo za długi odcinek, nie? Dobra, ja już kończę, bo za długi odcinek.